Sezon dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery dobiegł końca. Wszystkie karty zostały rozdane. Mistrzem został Gryf Słupsk i to on uzyskał awans do trzeciej ligi.
Ale jak to w sporcie bywa, wielka radość przeplata się z wielkim smutkiem i tak też było w tej ostatniej kolejce czwartej ligi, bo poznaliśmy sześciu spadkowiczów, którzy w przyszłym sezonie zagrają w lidze piątej. Szczegółowe podsumowanie tylko u nas już dzisiaj. Dawid Schenk, zapraszamy.
Mikołaj Ciecierski.
Rycerze Wiosny przypieczętowali awans. Gryf Słupsk najlepszą drużyną czwartej ligi. Na tym jednak nie koniec. Słupszczanie mają plan, jak w trzeciej lidze zadomowić się na dłużej, o czym opowie nam prezes Mirosław Lewandowski. Mamy dla Państwa oczywiście także skróty innych spotkań ostatniej kolejki. Nie ma na co czekać. Zaczynamy!
Miasto Słupsk w sobotni wieczór szybko nie zasnęło. Wielka feta i radość na stadionie Gryfa.
Byliśmy tam też oczywiście z naszą kamerą specjalnie dla Państwa. Te najlepsze ujęcia, te najlepsze smaczki z tego, co działo się w sobotni wieczór, a zakończyło się w niedzielny poranek.
Widzieliśmy, jak świętowała społeczność Gryfa Słupsk, a w naszym magazynie gościmy jednego z architektów tego sukcesu, kapitana drużyny słupskiej, Patryka Dąbrowskiego. Witaj, Patryku.
Dzień dobry, bardzo mi miło.
Emocje opadły, czy jeszcze się utrzymują?
No, utrzymują się, myślę, że będą się jeszcze utrzymywały trochę. Czekaliśmy na to długo. Rok temu ledwo co się utrzymaliśmy. Nawet nie myśleliśmy jeszcze w tamtym momencie, że czeka nas coś takiego. Większość z nas jest wychowankami, nawet mieszkańcami Słupska, to dla nas to jest coś wspaniałego.
No właśnie, wspomniałeś o tym, że się utrzymaliście w poprzednim sezonie. W ostatniej kolejce to zrobiliście, w meczu z Chojniczanką Chojnice. Teraz robiliście awans do trzeciej ligi. Co takiego się wydarzyło w waszym zespole, że tak zmieniliście się?
To wynikało też z małego doświadczenia w zespole. Dla wielu chłopaków to był pierwszy sezon, więc już wtedy czuliśmy, że jesteśmy bardzo mocni. Wyniki to pokazywały, a i tak nie do końca. Wiedzieliśmy, że jak dostaniemy Z dwa, trzy jakieś porządne transfery atakowe były. To, to będzie takie uzupełnienie, w którym będziemy mogli gonić o top trzy w lidze. Na samym początku nie sądziłem, że możemy iść po awans.
Zbudowaliście twierdzę w Słupsku. Na siedemnaście spotkań wygraliście szesnaście, tylko jeden remis. pięćdziesiąt pięć bramek strzelonych i tylko dziesięć bramek straconych. Jak to zrobiliście?
E, tutaj na pewno wielka w tym zasługa kibiców, bo mecze u nas mają całkiem inną otoczkę niż gdziekolwiek, z całym szacunkiem, gdziekolwiek nie, nie jechaliśmy, to nigdzie nie było takiej atmosfery. Nas niosą kibice. Oprócz tego jesteśmy naprawdę bardzo dobrym zespołem, Cała, cały sezon to pokazał, ale przyjeżdżając do nas czujemy taką pewność. Nawet jak nam nie idzie, to kibice byli zawsze z nami, byli zawsze z nami, gdy się utrzymywaliśmy w lidze, nawet jeśli było to zagrożenie spadkiem, dostawaliśmy to wsparcie i w takich, w takich momentach to kibice nas na pewno niosą. Przez dziewięćdziesiąt minut gry na zielonej zawsze mamy przewagę, tak uważam, i, i to pokazują to wyniki.
Patrząc po statystykach indywidualnych, te liczby się u Was rozkładają porówno. Kolektyw to słowo klucz w kontekście awansu?
Większość z nas jest kolegami, większość z nas jest zawodnikami ze Słupska, znamy się od lat, więc naprawdę jesteśmy taką rodziną i takim zespołem i faktycznie mamy, nie mamy dwóch czy trzech wiodących postaci, takich, która by się ponad resztę całą gdzieś tak wyniosła, tylko mamy faktycznie, jak, jak powiedziałeś, kolektyw, jest nas, nie wiem, z dziesięciu kluczowych na przykład zawodników. Jak ktoś wypada, a wiele razy tak było w tym sezonie, bo mieliśmy kilka groźnych kontuzji kluczowych zawodników, to i tak to się nie odbijało na naszej grze.
Oglądając Wasze vlogi, można odnieść wrażenie, że na linii trener-wy urodziło się coś więcej. Dlatego zapytam Cię o trenera, Krzysztof Miller. Jak duży wpływ on miał na efekt końcowy?
No ogromny. No, trener zawsze jest jakby jedną z najważniejszych albo najważniejszą postacią w zespole. E, no i swoim postępowaniem w zespole i swoją egzystencją w zespole spoił nas w jedność. Nie było nigdy kwasów w szatni. E, od pierwszej do ostatniej kolejki atmosfera była dobra. Nawet gdy mieliśmy jakieś małe potknięcia, nawet pod koniec sezonu te potknięcie i to, że tak powiem, grube, z nowym stawem pięć do zera, e, trener bardzo dobrze zareagował. Już nie będę wchodził w szczegóły, ale już we wtorek na pierwszym treningu po, tej, po tej porażce, gdzie pojawiło się widmo braku awansu w oczach każdego, trener zareagował w taki sposób, że już we wtorek i w środę na treningu był tak zwany ogień i jedność, więc trener ma w sobie coś takiego, że te relacje z całym zespołem e, tworzy bardzo dobre, bo no, i też czuć, że żyje z nami.
Jesteś wychowankiem Gryfa Słupsk. Praktycznie całą swoją piłkarską przygodę spędziłeś w tym klubie. Dodatkowo została Ci powierzona funkcja kapitana tego zespołu na ten sezon. Chyba ten awans dla Ciebie smakuje szczególnie.
Od małego jestem w Gryfie i no, ciężko, ciężko mi opisać w ogóle słowami, jakie to jest uczucie. No, to jest coś wspaniałego. Podejrzewam, że jak zejdą ze mnie emocje za tydzień czy za dwa, dopiero dojdzie do mnie, jaką dużą rzecz zrobiliśmy. I czuję ogromną dumę. W każdym, każdy dzień, każdą godzinę.
Sama duma, nie wiem, nie wiem jak to opisać.
Gdybyś mógł wyjaśnić naszym widzom, skąd pomysł na ksywkę Słupski Grealish?
<laughs> Nie wiem, podobnie trochę gram, trochę podobnie wyglądam. Po awansie może trochę się podobnie zachowywałem jak on. <laughs> Chyba z tego się to wzięło. Nie pamiętam, jaka była geneza.
Moim i Państwa gościem był kapitan słupskiego Gryfa Patryk Dąbrowski. Dziękujemy za przybycie.
Dziękuję bardzo, mi miło.
A my płynnie przechodzimy do tego, co się działo na czwartoligowych boiskach. Skróty spotkań już teraz.
Gryf Słupsk pojechał do Kwidzyna z jasnym planem przypieczętować awans do trzeciej ligi. Nie był to może najładniejszy mecz w wykonaniu gości, ale cel uświęca środki. W czterdziestej minucie prowadzenie dał Wiktor Ciechański i Gryfici byli już tylko o malutki kroczek od upragnionego celu. A kiedy piłka odbiła się od Daniela Piechowskiego i zatrzepotała w siatce, po raz drugi było wiadomo, że mistrz może być tylko jeden. Gryf pokonał Suprę dwa zero i w przyszłym sezonie jako jeden z trzech pomorskich zespołów będzie reprezentował województwo w trzeciej lidze. Apetyty na pierwszą pozycję mieli również zawodnicy Jaguara, którzy zrobili wszystko, aby doszło do niespodzianki w ostatniej serii gier. Gdańszczanie podejmowali Start Miastko i już w pierwszej połowie prowadzili po golach Kacpra Bladowskiego i Oskara Krzyży. Goście odpowiedzieli w drugiej części bramką Bartłomieja Borowicza, ale ostatnie słowo należało do Klaudiusza Filasa. Jaguar kończy ligę zwycięstwem trzy jeden i z nadziejami, że o awans uda się powalczyć za rok. O takich problemach mogą pomarzyć we Władysławowie. M K S miał jeszcze szansę, aby uratować ligowy byt, a zamiast tego spadł z wielkim hukiem. Nie grający już o nic Gryf Wejherowo dał srogą lekcję futbolu ekipie z Półwyspu. Maciej Leske napoczął rywali już w trzeciej minucie. Poprawił dwukrotnie Julian Gojke, a dla gospodarzy trafił Marek Kwaśnik. Do przerwy trzy jeden. Po zmianie stron zespół ze Wzgórza Wolności dopiero dokręcił śrubę. Praktycznie nie wychodził z pola karnego M K S u, raz po raz bezlitośnie pakując piłkę do bramki. Na listę strzelców wpisali się kolejno Maciej Leske, Jakub Maszota, supersnajper Krzysztof Idzi, Jakub Kwidzyński i Kamil Prańczyk. Na tym postanowili Gryfici poprzestać, a M K S lekko przypudrował wynik na trzy do ośmiu, a gole zdobyli ponownie Marek Kwaśnik i Przemysław Ronkowski. Trudny to był dzień dla golkipera gospodarzy, a jeszcze gorzej on i jego koledzy poczuli się, kiedy dotarło do nich, że w przyszłym sezonie powalczą o punkty, ale w piątej lidze.
Z degradacją zdążyły się już oswoić A S Kolbudy i rezerwy Arki Gdynia. Obie ekipy spotkały się w Kolbudach i w trudnych warunkach zagrały lepiej niż można się było spodziewać. Gospodarze wyszli na prowadzenie w jedenastej minucie po strzale Szymona Łukasiewicza. Arkowcy wyrównali w drugiej części. Dośrodkowanie sprytnie wykończył Maciej Żmuda. Więcej goli już nie padło. Mecz z kategorii tych wyłącznie o prestiż odbył się w Malborku. Pomezania podejmowała Anioły Garczegorze i objęła prowadzenie w trzydziestej pierwszej minucie. Autorem bramki został Wiktor Klinkosz. Na dwa zero podwyższył Konrad Nędza i wydawało się, że jest już po sprawie. Anioły odgryzły się jeszcze trafieniem Macieja Gregorka i wprowadziły trochę nerwowości w szeregi gospodarzy. Kropkę nad i postawił jednak Damian Górski. W strugach deszczu i na mocno przesiąkniętej murawie o dobre zakończenie sezonu walczyły Sparta Sycewice i Bałtyk Gdynia. Faworytami byli goście, ale zdecydowanie więcej determinacji tego dnia mieli gospodarze. Pierwszy cios wyprowadził w trzydziestej czwartej minucie Hubert Żuber. W osiemdziesiątej pierwszej podwyższył Michał Pietrykowski. Biało-niebieskich stać było tylko na jednego gola autorstwa Roberta Hirsza w samej końcówce meczu. Sparta dzięki wygranej utrzymała się w czwartej lidze, a Bałtyk w kolejnym sezonie mocno rozczarował. Dobre widowisko oglądali kibice, którzy zdecydowali się obejrzeć mecz rezerw Gedanii z drugą drużyną Raduni Stężyca. Gdańszczanie prowadzili już dwa zero po bramkach Jakuba Klepaczewskiego i Bartosza Bławata, ale jak mawiał klasyk, dwa zero to niebezpieczny wynik, więc goście ruszyli do ataku. Szybko odpowiedział Adrian Rajski, do remisu doprowadził Krystian Damaszkę, a prowadzenie dał Jakub Kafarski. Trener Paweł Szajrych ratował się zmianami i efekty przyszły, bo stan tego spotkania wyrównał Damian Giliga. I kiedy wydawało się, że obie ekipy podzielą się punktami, nokautujący cios zadał ponownie Krystian Damaszkę. Ostatni mecz to doskonałe odzwierciedlenie tegorocznej dyspozycji gdańskiej drużyny. Jeszcze więcej goli zobaczyli fani w Nowym Stawie. Grom odprawił z kwitkiem rezerwy Chojniczanki. Zwyciężyło również Powiśle z Pogonią Lębork, ale w lidze utrzymali się ostatecznie Lęborczanie. A tak wygląda tabela po ostatniej serii gier. Gryf dwa punkty nad Jaguarem z bilansem dwudziestu siedmiu zwycięstw, trzech remisów i czterech porażek. Z ligą żegnają się ekipy z miejsc od trzynastego do osiemnastego.
Najszczęśliwsza drużyna mogła być tylko jedna, oczywiście Gryf Słupsk, dlatego też wracamy do tematu numer jeden, czyli awansu tej ekipy do trzeciej ligi. Z nami już prezes tego klubu, Mirosław Lewandowski. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich.
Niesamowita praca wykonana przez pana, no i przez całą ekipę.
Zbudowaliśmy sobie bardzo dobrą szatnię, duże zaufanie wśród zawodników, wśród kibiców przede wszystkim, wśród władz miasta, którzy na nas liczyli, na nas zagłosowali przede wszystkim. No i efekt przyszedł.
Zaufał pan trenerowi Krzysztofowi Millerowi, zaufał pan wielu młodym graczom, a oni no, odpłacili panu.
Krzysztofowi Millerowi ufam już od kilkunastu lat, bo nasze drogi prowadzą od Olimpijczyka Kwakowo, gdzie osiągnęliśmy fajny cel, fajny projekt, który nam się udał, że na małej wiosce kilkaset osobowej zrobiliśmy C L J-kę, utrzymaliśmy ją i nie ukrywam, że były wtedy takie momenty, że może coś większego weźmiemy. A i ktoś tam może Gryfa, to był żarcik taki, ale ten żarcik po półtora roku przerodził się w realia. Weszliśmy w ten projekt, pomogliśmy uratować klub, e, który był ku, ku upadkowi.
Ja rozumiem, że ten plan jest taki, aby powoli budować markę Gryfa Słupsk. Jak chcecie to zrobić?
Nie stawiamy na utrzymanie się, od razu idziemy wyżej. Nie wiem, czy się uda, ale na pewno będziemy chcieli być w czołówce.
Jak będzie wyglądała drużyna Gryfa Słupsk? Jakie są priorytety, jeśli chodzi o wzmocnienia?
No, plan jest taki, żeby trzon zawodników, którzy są z nami, żeby zostali. Jeszcze rozmowy na razie nie prowadziliśmy, ale, ale mamy jakiś pomysł na to, żeby tych zawodników utrzymać, zatrzymać u nas. Część na pewno będzie problem, bo chłopcy też chcą iść na studia, niektórzy myślą o wojsku. Pracujemy nad tym, żeby te wzmocnienia młodzieżowe były. Pracujemy też nad tym, żeby wzmocnić te takie kluczowe pozycje, gdzie, gdzie był taki niedosyt, gdzie brakowało nam w pewnych momentach na niektórych pozycjach.
Jakie pozycje?
No, pozycję na pewno chcemy wzmocnić obronę. Tutaj Józek Józef Amoa jest tutaj dyrygentem naszej obrony i myślę, że jak dołożymy kogoś do niego doświadczonego i tak walecznego i przede wszystkim taką osobę, która nie denerwuje się, jest skupiona, to myślę, że to będzie dobry duet.
Im wyżej mierzysz, no tym jest trudniej samemu sobie poradzić. Czy wy możecie na to wsparcie od sponsorów, włodarzy liczyć w przyszłym sezonie?
No, na pewno od razu mogę odnieść się do włodarzy. Mamy niesamowitą panią prezydent, pani Krystyna Danielewska Wojewódzka naprawdę zaufała nam przede wszystkim od dwóch lat, kiedy pełnię funkcję prezesa. Spotkaliśmy się i, i, i tak jak zawsze powtarza w wywiadach, że coś było w tym spotkaniu, gdzie mogła po prostu mi zaufać. Jestem optymistą, nie? Także tutaj wiem, że Energa nie wycofa się ze sponsoringu naszej drużyny. Mam nadzieję, że tylko może zrobimy jakąś korektę, bo jednak negocjacje, jakie były, to były o czwartą ligę, a przeskoczyliśmy jedną wyżej, jeden level.
O ile procent ten budżet musi się zwiększyć, jeśli przechodzicie z czwartej ligi do trzeciej? Czy, czy już liczyliście to wszystko?
Budżet musi się o sto procent podnieść. Dokładnych jeszcze danych nie mam. Mam tutaj na przykład dane z wypłat, mam tam dane jeszcze z wyjazdów, ale tutaj wiadomo, będziemy musieli zrobić nowe kalkulacje i dopiero wtedy będziemy wiedzieli dokładnie.
Dziękuję bardzo za dzisiaj.
Dziękuję bardzo.
To był bardzo ciekawy sezon w czwartej lidze, okraszony wielkim sukcesem Gryfa Słupsk, ale zobaczmy, jak te rozgrywki wyglądały w liczbach. W tym sezonie odbyło się trzysta sześć meczów. Strzelonych zostało tysiąc sto siedemdziesiąt dwie bramki, co daje średnią trzy przecinek osiemdziesiąt trzy gola na mecz. Najwięcej padło w trzydziestej kolejce, pięćdziesiąt trzy. W tegorocznej kampanii bardzo skuteczni byli też napastnicy, a liderem klasyfikacji strzelców został Mateusz Borowski z Gromu Nowy Staw. Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty obfitował także w bardzo dobre występy golkiperów. W tej klasyfikacji najlepszy Michał Nowak, który zachował aż jedenaście czystych kont.
To będzie najmocniejsza czwarta liga w historii. Wiele osób tak mówi, ale czy rzeczywiście tak będzie?
O tym przekonamy się oczywiście, kiedy przyszłe rozgrywki wystartują. Już od początku sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego dwa tysiące dwudziestego piątego będziemy z Państwem w magazynie Na Dwa Kontakty. A za te rozgrywki już bardzo dziękujemy. Dawid Schenk, Do zobaczenia.
Mikołaj Ciecierski.